Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FS-a 25 na mapce Szpakowo od bizona do Lexiona. Co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku mamy sierpień, już to sierpień, no sierpień już mamy, tak? Trochę pochmurno jest, temperatura 25 i tak dalej, tam. Widzicie, pieniędzy już nie ma, a pieniędzy poszły, zacznijmy na ten sprzęt. Ten sprzęt kupiliśmy. Tu jest to czwórka pług. Też kupiłem czwórkę pług. Fajnie sobie daje radę. No i wybudowaliśmy tutaj stodołę, można powiedzieć. W końcu jest jakaś stodoła. Wejdziemy. Mamy stodołę, elegancka, ładnie w środku wygląda. Mamy miejsce, gdzie belki przechować, gdzie tamto, ale belków nie mam co nawet przetrzymywać, więc maszyny będziemy mogli pochować tutaj na spokojnie. Może bizon się zmieści, mało prawdopodobny, może się uda, zobaczymy. Tak, żeby na zimę był schowany, więc dobra. Tu już widzicie, tu już płot trochę na ogrodzenie odnowione, postawione, przebudowane. Tutaj już mamy. No i oczywiście to odkupiłem od sąsiada, mówię, bo teraz dużo będę potrzebował tego, więc tu jak widzicie jest wszystko przygotowane. Tutaj drzewa muszę później pozabierać, bo musiałem je tutaj powycinać. Więc no cóż można powiedzieć, no to cóż, co w dzisiejszym odcinku jedziemy tam już nawozy rozsiać. Pod kozań walniemy. Była oczywiście aktualizacja. A, musimy zmienić dawkę automatyczną. Gdzie tu się zmieniało dawkę automatyczną? Zmiana wartości azotu Y, tak? Dobra. Dobra, dezaktywuj automaty, poczekaj to. Jak to będzie? Dobra. Ile tutaj? A, to był KL, dobra. Zobaczymy, jak tam na tym polu będzie. Jedziemy tam na nasze pole, co było ostatnio uprawiane. Zobaczymy, czy ile tam tego mniej więcej będziemy potrzebować, ile ustawiamy. Mamy rzekomo dawkę 37 kg. Damy chyba 50, mi się zdaje. 55 niech będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam. Bo nie będę też dużo dawał, bo nie ma sensu większego, tak? Bo nie najwyżej damy, później coś porzucimy jeszcze. Po prostu i tyle, moim zdaniem. Logiczniejsze. Później najwyżej się tą daweczkę tak, 55 kg na hektar. Tam muszę zobaczyć, ile jest, chyba wystarczy moim zdaniem. Zobaczymy, jak rzepak się posieje później, jak to będzie wychodziło po prostu. Oczywiście też była aktualizacja. Mamy patch 1.9.00.1. Tam było precyzyjne rolnictwo rzekomo poprawione, trochę coś tam jeszcze.
Dobra. Ile tu mamy rzekomo? No 0, miejscami mamy 100, więc 50 zostawiamy. 50 dajemy. Jedziemy, damy tutaj 50 i tyle, no. Co będziemy tutaj więcej szaleć? Tutaj wszystko przygotowane, uprawka zrobiona, teraz damy. I przyjedziemy siać, no co no. Przyjedziemy sobie siać powoli, poogarniamy to wszystko. Rzepak będziemy siać już porządnym siewnikiem, chociaż nie tam konnym, ale porządnym. No i elegancio. Pole fajne, duże, tu rzepak będzie naprawdę, powinien plonować, jak tu teraz doprowadzimy tam ziemię, to powinien plonować ładnie. Dobra, i w drugą stronę przejedziemy i będzie. Sięgniemy, sięgniemy, na spokojnie powinniśmy sięgnąć. Tak w teorii. Sięgniemy? Sięgamy na spokojnie, dobra. Później się najwyżej nadgoni dawką, jakby coś nie pykło po prostu. No ale jak na razie widzę, zasięg mamy dobry, trochę tam mijaczki będą, no ale tak. Tyle to nie przejmujmy się tym, to jest nic. No już uciekł mi ciągnik. Się wkurza mnie ten ciągnik powoli, no ale dobra. Nie będziemy płakać. A, i tutaj ten, a. Słabo zacząłem, dobra. Dobra, tutaj walnijmy jeszcze. Tak słabo to wygląda trochę. Wkurza mnie już naprawdę ta 60 i tak rzuca. Dobra. Tak to teraz wygląda. No. No, wapno było dawane wszędzie równo i takie miejscami jakieś place są. Dobra, zobaczymy, jak zasiejemy. No bo przed aktualizacją jeszcze, bo słyszałem, że coś po prostu się działo tutaj niedobrego z tym precyzyjnym rolnictwem, więc mogło tak być. Dobra. O, dużo nam nawozu nie poszło, tak dajemy zdziebko. No to więc będziemy chociaż oszczędni na nawozie. Ja mówię, kupiłem jeszcze dwa big bagi, mówię, ja pierniczę, mówię, dwa big bagi powinny nam starczyć, mówię, a to pa. No cóż, ja raczej omawiać patcha nie będę tam czytał, możecie sobie iść na ich stronę, zobaczyć, albo do Antona możecie sobie obejrzeć, tam Anton tłumaczył, co do jakie zmiany i tak dalej, i tak dalej. Co zostało poprawione, co zostało zepsute, to się okaże podczas gry, no standardowo, no. Co ja będę wam mówił. Dobra, zjeżdżamy sobie tutaj, tutaj jeszcze będziemy, a to na zimę będziemy orać dopiero. Wiecie, to możemy ten plac wykorzystać po prostu do takich właśnie rzeczy.
Dobra. Tutaj wsypiemy. Rzekomo to rzepak jest. Tak pisze na opakowaniu. Sięgniemy. Czekaj, ta bieg wrzucę. Powinniśmy dać radę dojechać. Ach. A muszę wysunąć, poczekaj to. Dobra. Wysypało się, muszę następnym razem wysuwać po prostu. Ramię trochę będzie git. Dobra, elegancko mamy. To na rzepak nie wygląda, ale dobra tam. Nie wnikamy w szczegóły. No i jedziemy. Jedziemy naszym nabytkiem. No i mówię, tamtym 3-skibowym miałem, mówię, kupiłem sobie 4-skibowy pług. No tamta trójka jeszcze stoi, niech se stoi, tak? No ale faktycznie tą czwórką za szybciej robota poszła, szybciej zostało to ogarnięte, tam kolejny kawałeczek, co pod siewy zboża mam przygotowany, bo doszedłem do wniosku, że oram wszystko. No i tyle w temacie. Dobra, rzepak mamy ustawiony, 700 litrów rzepaku mamy. No i elegancko. Nie, rzetorek fajnie przyda mi się, uratował trochę. Moim zdaniem, no już trochę będzie lepiej, bo będzie można więcej hektarów wziąć. Tak mi się zdaje po prostu. Przewały by mi się przydały. <coughs> Sorry. Też mnie jakaś chrypa zaczęła brać. Niedobrze, jak mnie chrypa bierze, niedobrze. No. Jakiś bieg zmniejszymy, nie wiem na jakim biegu będziemy tutaj siać. Jedyneczka będzie. L3, 1, 4. 1, 4 jest dobre. To więc zasuwamy tutaj sobie elegancko. Też raczej króciutki odcinek będzie, bo was nie będę zanudzał takimi długimi akcjami, więc elegancko idzie. Zaraz wysiądziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Jak to po prostu ale ogólnie by się teraz kolejny ciągnik, to jakiś nowy by mi się przydał do tego precyzyjnego rolnictwa, na pewno by mi się nowy ciągnik przydał. Nie nowy, ale chociaż używany z promocji, taki, że można by było dodać ten cały komputerek, tak? Żeby był właśnie do takich, do nawozów i tak dalej, no więc no taki nie musi być jakiś duży, dużo konny, ale żeby miał już te swoje gadżety, można by było dodać po prostu. To co jest, tak to by było na pewno o wiele lepiej rozgrywka.
I to na pewno by była o wiele lepsza rozgrywka. Też może być 80-konny, nie wiem, czy jakieś jeszcze 80-konne są, czy tam do tam, nie wiem, 30-konny, żeby był nawet do rozsiewania, no nie wiem, bym musiał popatrzeć. No ale zobaczmy, dobra. Zobaczmy, czy coś na promocji mamy. Kurna, nie to klikłem, przepraszam, dobra. Nie mamy nic, mamy co? Amazonkę, gdzie nie potrzebnie i o, i... Nie wiem, no, nie będę nic kosił na razie, headery same, dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Tu w ogóle azotu jakoś nie dało, to nie wiem, jakieś dziwne. A 180 muszę sobie zapisać, 180 potrzebuję, więc będziemy musieli jeszcze sypnąć sobie później, ale tam już... Tu jest dobrze. Ja nie wiem, jak to wskazuje. Dobra. Więc 180 jest na rzepak. Będę musiał sobie gdzieś w notesie zanotować, że 180 to jest na rzepak. Tak, żeby wiedzieć, jaką dawkę ustawiać startową właśnie pod korzeń. Bo tak to nie wiem, no co mam wiedzieć, no. Nie pamiętam już, w tamtym farmingu nie wiem, jak to było. A wiem, że pod soję raczej na precyzyjnym rolnictwie nic się nie powinno dawać. No. Też tak może być, wiecie? To też może być tak. Ja no, robótka już o wiele szybciej idzie. Sprzęt fajny, to już robótka idzie szybciej. No i dobrze. Trzeba się rozwijać, bo to już mamy 18 odcinek, to będzie chyba 18 już będzie. Trzeba się powoli rozwijać, trochę przebudowy było na tą chwilę. Skończyłem z przebudową, na tą chwilę oczywiście, bo jakbym coś budował, to już nową oborę, to raczej tutaj właśnie ziemniaki będę sadził w następnym roku. Tutaj raczej by nowa obora powstawała, bo tutaj raczej mam na razie plan, żeby rozbudowywać tę gospodarkę w tą stronę. No i na razie tak zostanie. To jakaś większa obora jeszcze mi się zmieści trochę, żeby trochę pozmieniać tutaj. <clears throat> Z tego co wiem, ten stok belek mogę też jakoś usunąć. Riot pokazywał, ale zapomniałem, bym musiał wrócić. Dobra to. No i dobrze, i pojedziemy elegancie. Dobra, tutaj sąsiad jeszcze nic nie uprawiał, to można sobie pojeździć trochę. No i mamy już czwartek, no i... <coughs> Kurna, mówię, no. Nie ma, no jakiś mnie kurwa kaszel zaczął łapać. Ty gardło, muszę chyba nawilżyć gardło sobie. No i tak właśnie wyszło, że no... Już mamy czwartek, godzina 10, no i ten czas tak zapiernicza niemiłosiernie, że się w głowie nie mieści. Naprawdę wam powiem, naprawdę.
Naprawdę. Trudno, no ten sezon będzie bez wałów na razie, na następny sezon wały kupimy. Jest czym ciągać teraz te wały, no. A na pewno się przydadzą zawsze, to tam parę procent więcej do uprawy, tak? No cóż, deszczyk fajny pada. Fajnie, cieszymy się, deszczyk pada. No teraz to nie wiem, czy pada, czy po prostu pochmurno jest, ale wczoraj jak wracałem z popołudniówki, to ładny padał. Ładny padał deszczyk, naprawdę. Ładny deszczyk. Wymarzony deszczyk jeszcze ratuje w ogóle, moim zdaniem ten deszczyk to tak jak większość tutaj mówi ludzi, to chyba powinno uratować na tą chwilę to zboże. Na tą chwilę oczywiście, bo to jest najważniejszy moment zboża, tak? No ale no cóż. No cóż, no może tak być, no cóż. Zobaczymy, uratuje coś, nie uratuje. No raczej tak, tam, tylko żeby się cieplej trochę zrobiło. Było wczoraj fajnie, było cieplutko, fajnie, przyjemnie było. 20 ponad stopni, a dzisiaj 10 stopni mniej od wczoraj. No i tak właśnie o to chodzi z tą pogodą, tak jest. Za 2 dni przygrzeje, na trzeci dzień już jest o 10 stopni czy 15 mniej. No i tak właśnie wychodzi, no ale no cóż. Wczoraj było 25, a dzisiaj patrzę z 15, więc... No i cóż na to poradzi? No nic się nie poradzi. No i oczywiście w kolejnym odcinku bierzemy się za ziemniaki, wykopki. No musimy wykopać te ziemniaki, bo nawet już teraz bym mógł zacząć, ale już we wrześniu zaczniemy. Zaczniemy kopać te ziemniaki, bo tam akurat będziemy musieli też szybką uprawkę zrobić, orkę zrobić i tam zboże siać po prostu obok. Będą no chyba jęczmienie czy pszenicę będę siał, nie wiem, zastanowię się jeszcze. Muszę się zastanowić, czy jeden jęczmień, czy jedziemy wszystko w pszenicy tam po drodze, czy jęczmieniem wszystko jedziemy koło siebie. No nie wiem, pomyślę jeszcze, co tam zasiejemy. Obojętnie jakie zboże po ogólnie tak zasieję, tak żeby miały co świnki jeść. No i tylko tyle w temacie. No i od razu szybko, szybko praca idzie. Od razu jest inna. Inna praca, nie ma co tamto. Lepszy sprzęt, szybszy sprzęt, ekonomia lepsza.
No dobra, no cóż, nie będę was zanudzał dalej tutaj tym pięknym akcentem, będę sobie tutaj dalej siał. Więc cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z FS-a 25 na mapce Szpakowo od Bizona do Lexiona. Pozdrawiam cieplutko.